Do Karola Musa piłka ponownie lewą flanką, lewą stroną boiska. Jednak zwalnia grę Karol Mus. Szymon Witek. <clears throat> Okazja dla Limanovii, Sebastian Jacak i bramka, proszę Państwa. No, bardzo szybko Limanowianie zagrali prostopadłą piłką i już mamy bramkę. I okazja dla gości. Arkadiusz Fryzowicz, strzał Fryzowicza i nie ma bramki. Wyłapał to wszystko Wojtek Mastalerz. Nie, jednak gol Arkadiusza Fryzowicza i mamy wynik 1-1. Na raty próbował bronić ten strzał Wojtek Mastalerz. Piłka zdaniem sędziego bocznego przekroczyła już linię boiska i w ten sposób 64. minuta spotkania, goście doprowadzają do wyrównania. Okazja dla gospodarzy. Szymon Witek, dośrodkowanie w pole karne i bramka. Wojtek Kalisz strzela bramkę na 2-1 dla Limanovii. Mamy 73. minutę spotkania. No, nie miał tu nic do powiedzenia Kamil Lisowski, a no, bramka Wojtka Kalisza całkiem, całkiem ładna i teraz no, cieszą się gospodarze.
Wojtek, wszedłeś na te drugie 45 minut, no i pokazałeś, że no, masz ten instynkt napastnika. Niewiele brakowało, abyś dzisiaj ustrzelił hat-tricka, ale te dwie bramki to i tak dość sporo.
Długo czekałem na swoje premierowe bramki w tym sezonie. No cieszę się oczywiście, że wpadło, natomiast no, graliśmy dzisiaj słabo. Staramy się już zapomnieć o tym meczu i koncentrujemy się na arcyważnym meczu, który nas czeka nas w niedzielę z Lubaniem. No i tyle, no miałem <laughs> po ostatnim popisie Sylwestra Tokarza trochę do udowodnienia, <laughs> więc chciałem przede wszystkim coś, chociaż żeby jedna wpadła. Cieszę się, że się udało. No i przede wszystkim, tak jak mówię, wygraliśmy. Styl gry dużo do życzenia pozostawia, ale idziemy dalej do przodu.
No właśnie, Skalnik postawił dość trudne warunki, bo grali twardo, z każdej pozycji praktycznie próbowali strzelać na bramkę.
Pytanie, czy oni grali tak dobrze, czy my tak słabo. Tak, także to już zostawię do oceny wam.
Maciek Krzyżak traci piłkę na rzecz Sebastiana Nowaka. Sebastian Nowak, strzał i broni Wojtek Mastalerz. Jeszcze Jan Zieliński, strzał Jana Zielińskiego i świetna interwencja Wojtka Mastalerza. No teraz Wojtek wspiął się na wyżyny swoich możliwości, a no, ta jego interwencja najpierw jedna, później druga mogła się naprawdę podobać. Jeszcze
Trenerze, ocena tego pojedynku?
Wierzę w to, że na pewno nasza świadomość zdecydowanie wzrośnie po tego typu meczu. Dla nas to jest osobiście w imieniu całej drużyny mogę powiedzieć, że jest to wewnętrzną naszą porażką, bo nie przystoi nam grać w tak słabym stylu takiego spotkania. Ale słabe spotkanie też się musi zdarzyć. Najważniejsze, że jest zwycięstwo. To ono idzie w świat, jak to się mówi, styl pozostaje gdzieś wewnątrz nas, tak? Wiemy, że z tymi teoretycznie słabszymi przeciwnikami gdzieś mamy problemy. I tak jak powiedziałem, jestem przekonany, że świadomość po tym meczu zdecydowanie wzrośnie.
Właśnie dopytam, to ta gra 3 dni po tym, czy 4 dni po tym poprzednim meczu nie miała wpływu na dzisiaj na grę?
Znaczy na pewno przy tym obłożeniu spotkań, jaką obecnie mamy, to można się doszukiwać przyczyny właśnie w tym, aczkolwiek nie chcę szukać wymówek, nie chcę iść na taką łatwiznę. Najłatwiej jest powiedzieć po prostu, że w nogach mamy poprzedni mecz, tych meczów będzie sporo, więc tak jak mówię, wolimy od siebie wymagać niż szukać wymówek typu właśnie ostatni mecz, przez to słabo fizycznie wyglądamy czy coś. No nie o to chodzi, nie o to chodzi. Wymagamy od siebie jak najwięcej, więc podobnie będzie po dzisiejszym meczu.
Sędzia nie kończy tego pojedynku, już doliczona czwarta minuta do regulaminowego czasu gry. Wybijają piłkę Limanowianie i tym samym Szymon Putek kończy 45 minut drugiej części spotkania. Mecz trwał 90, przeszło 4 minuty w Limanowej. MKS Limanovia wygrywa ze Skalnikiem Kamionka 3-1. Bramki dla gospodarzy w siódmej minucie tę strzelecką tutaj strzelecki festiwal tych bramek rozpoczął Sebastian Jacak, później goście wyrównali w drugiej części spotkania. Bramkę wyrównującą strzelił Arkadiusz Fryzowicz, a później dwie bramki Wojtka Kalisza. To tyle ze stadionu imienia Romana Szumilasa w Limanowej. Dziękujemy Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że te drugie 45 minut już można było oglądać i nie było kłopotów z tą transmisją. Zatem do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, widzimy się i słyszymy oczywiście na kolejnym czwartoligowym pojedynku.